Ja jestem Vertez, witam was w Game Modzie 1, gdzie rozwaliłem mapeczkę, dokładnie tak, mapeczka od widzów. Kolejny odcinek, coś zepsułem. Tu była tabliczka, tak, witam was w kolejnym odcinku, tu były tabliczki, dokładnie tak. Gramy na mapce, która nazywa się Mapa Parkour Hardcore. Game Mode 2, nie wiem, czemu miałem Game Mode 1, ja sobie zacząłem machać do kamery, a tu coś się poniszczyło. Tak, także okej, to tutaj po prostu była nazwa, tak, mapka parkour i trochę escape'u, jak najbardziej, spoko. Zasady takie jak na każdej mapie, nie oszukuj, graj na Game Mode 2, możesz używać spawn pointa gdzie chcesz, mapka stworzona przez X Zachariasz, nie, Zarchajasz X. Także dzięki za mapeczkę, oczywiście dzisiaj w nią gramy, dla Verteza oczywiście, a dziękuję. Mapa jest do przejścia, sam ją przeszedłem. No to najsik, no to najsik, kolorowa zbroja. O, mogę sobie zbrojkę ubrać, ale po co? Nie wiem, ale wezmę. Nie wiem, po co mi też jedzenie, ale też wezmę, o. Mam taką zbrojeczkę. Coś mi to da tak w sumie? +1 armor. Tak właściwie coś one dają oprócz armora? Nie, no to okej. O, pogoda nam się zepsuła. To czekajcie. Time set 0. Weather clear. Game rule keep inventory true, żeby mi tu zbrojka nie wypadła. Wiecie, to jest ważne, to jest bardzo ważne. Także co? Powiem tak. Wygląda to naprawdę super. <laughs> Na dzień dobry. To ja sobie użyję tutaj spawn pointa, testuję, czy wszystko działa, także elegancko. Noc, ładna pogoda. Ej. Dobra, ale ja wolę dzień, ja wolę dzień. O kurczę, już 180 z wejścia. No nie, to ten parkour naprawdę taki hardcore, także sobie tutaj nie pogardzę spawn pointem. W tym miejscu również i lecimy dalej. Woo! Och, no! Damn it. Na szczęście spawn pointa mam. Kurde. Na dzień dobry taka trudna mapa, także no, Purpose niech się cieszy, że tej mapy nie wybrałem tak o, <laughs> do tamtych odcinków naszych. Gratulacje, przeszedłeś pierwszy poziom, a teraz znajdź przycisk. Znajdź przycisk, znajdź przycisk. Takie to takie fajne połączenie, no to ciekawe, to ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj znajdź przycisk, tak? Ja go nawet nie widzę. No to, a! Ej, jaka faza, ja go tu nie widziałem, ale go mam, dobra. Jestem gdzieś. Teleported Vertez. Okej, dobra, to idziemy na dół. Tam była chyba bariera, bo przejść nie mogłem, a już chciałem iść na górę, widzicie? Bo jak parkour to na górze, nie? Dobra, tyk.
Łowy dziady. Otwórz tu się. Ja mam tu przeskoczyć? Czy to jest fejkowe i mam zejść na dół? Czy tu jako, że jest to raczej nie przeskoczę, no nie? Ale sobie dam spawn pointa. No nawet nie wyskoczyłem. <laughs> Dobry jestem. Tutaj. Czy tutaj? Pyk. You cannot sleep. Coś tutaj jest? Nie, tutaj nic nie ma. No to lecimy. Zmieszczę się. Nie ma to jak poza pokojem wciskać tutaj. Ej, wajchy. Co, tu jest jakieś więzienie? Wskakujemy do kibelka! Oj, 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 oj. To jednak był czysty kibelek bez niczego. To ciekawe. Co dalej? Jest jakiś find the button? Czy coś? Uuu. <laughs> Dobra, coś tutaj najwyraźniej w świecie trzeba zrobić. No właśnie, dobra. Okej, czyli przeszliśmy. Tak na początku myślałem, że tam coś może być, ale chciałem się wrócić do tamtego, <laughs> wiecie, pomieszczenia. Ruszaj dalej! Ruszam dalej! Lecę parkura! Uuu. <laughs> Dobra, teraz moje nieulubione rzeczy, czyli skoki na jedną kratkę. No dobra, na dwie, bo to jest jedna, to druga. Z takim oto daszkiem. Daszkiem, daszkiem, daszkiem. Pyk. <laughs> Czy ja to przejdę? Próbuję. Hop. To już nie powinno. Oj, tu jest jeszcze daszek. To ja tutaj dam spawn pointa, bo to nigdy nie wiecie, kiedy na przykład, no spadniecie, no. Jak najbardziej. Dobrze, że tutaj od razu się ginie z tej wysokości. Bo normalnie hop, byłoby cienko. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Hop. Jest! Of course, że się udało. Uuu. Hoppa. Dobrze, że są drabinki. Twórca mapy mnie lubi i daje drabinki na niewidzialnych bloczkach. <laughs> Bo jakby nie było drabinek, to by było smutne. Naprawdę. Tu polecam spawn point. A, polecasz, dobra. Ja sobie spokojnie używam go. No okej, dobra. Polecasz mi tutaj spawn pointa. Dlaczego? No, tutaj jest jedno wyżej, czy o kij tu chodzi? Czym się różnią te dwa pola, że nie mogę na shifcie przejść? Ale okej, skoro polecasz, to ja jestem taki, że wpiszę tego spawn pointa, ale tutaj. Hehe. Hop, hop, hop. Uuu, nie, nie, goddammit. <laughs> Jakie trole! Nie wiem, czemu na początku w wodę celowałem, po czym się ogarnąłem. Ej, czekaj, wait, wait. Nie w wodę. Ha! Gotcha! Mam cię. Dobra.
Wow. Ale czasami skoki jak nie są na taką pełną odległość, tylko taką średnią na jeża, to kurde się gubię i zaczynam lecieć za szybko, ale się ogarnąłem. Wow. God damn it. Damage. Spowalniający. Co to ma być? Trzeba się zatrzymywać co każdy skok. Hop. O. Na przykład tutaj nie trzeba było. Dobra. Uuu. Dobra, dawno nie było spawn pointa. Pyk. A bez sprintu? Pyk, pyk, pyk. <laughs> Ale teraz już sprint jest wymagany. Jej! Gdzie ja trafiłem? Koniec mapki! Co? No nie, ja się dopiero zacząłem rozkręcać. Halo! Dzięki Vertez za przejście tej mapki. Jeśli chcesz dalszą część, powiedz na odcinku. Powiedz, subujcie Verteza. Właśnie tak, subujcie, dajcie łapkę, strzelcie dzwona. Ja pierdzielę. Nie, normalnie. Normalnie, jak dawno nie wysadzałem mapek, to tak tą wysadzę, bo normalnie <laughs> nie zdzierżę. Ej, ja serio myślałem, że to jeszcze będzie dalej leciało, a tu taki psikus. Bo zobaczcie, mapa jest wygenerowana na tych ogromnych górach. To kurczę, tutaj mapę na załóżmy pół godziny idzie zrobić naprawdę szybko. Także myślałem, że taka będzie. Ale dobra. Nie rób kolejnej części tej mapy, zrób od nowa, od nową mapkę, nie kontynuację, bo jak już to nagrałem, to kontynuacji trochę będzie gorzej jak od tego momentu. Najlepiej coś nowego, bo takie rzeczy chyba szybko się robi. Chyba. Znaczy do ja raz parkura robiłem, także wiem, że idzie taką mapkę zrobić szybciutko. Także no. Polecam nową. Ale fajnie to wygląda na takich terenach. To jest naprawdę kozak. Dobra. Fill. Czekaj, jaka to była komenda? Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Wait, god damn it. 10, 10. Nie, bez tego. Jeszcze bez tego. 10, 10, 10. Minecraft. Ty, ty. Uch, działa. Ho, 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 ho. Yeah. Pyk, pyk, pyk. Dobra, wysadzamy spawn. <laughs> Woo! Nice! Nice! Nie mogę się ruszać. Tak wysadzamy. I widzimy, jak to pole znika tak śmiesznie. Kopułów i nie ma. Command bloczki nie ma. <laughs> Jaki fajny tutaj, fajne coś się nam tu zrobiło. Nie pamiętam słowa. Tak, jest rano, jak to nagrywam. Wróciłem z wyjazdu. <laughs> Dokładnie tak.
I tak. I myślałem, że mnie jakiś parkour zmęczy. Tak na dzień dobry. A to jednak nie. Dlatego go wysadzam. Ja go wysadzam, szybciutka mapeczka. Ciach, właśnie zapomniałem powiedzieć, bo część osób już pewnie wyszła, a szkoda. Ocencie mapkę, ocencie mapkę. Jak ją oceniacie? Bo tutaj wiecie. W nowej serii mapek, jak tutaj już jakiś czas temu powiedziałem, to wy oceniacie mapeczki w komentarzach. Także dajcie od siebie co nieco. Zobaczymy, jakie noty będą w komentarzach. A co? Ja powiem, że bardzo mi się podobają takie parkury na takich terenach. Niby to tylko teren wygenerować, no nie? Ale zawsze to ładniej wygląda, niż jakby taki parkour był po prostu na jakimś flat worldzie, bez podłogi po prostu sobie byłby zrobiony. No tak jest kozak. Tak jest kozak. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Patrzcie, no nie no, normalnie pierwszy raz chyba całego parkura wysadzam, nie? <laughs> Takie to króciutkie było. A co jakbym za pierwszym razem wszystko przeskoczył? To by było dopiero mega szybkie, nie? God damn it. I tutaj był chyba koniec, tak? Sobie odlecę. Ja nie patrzę więcej FPS-ów. Halo. No już, no. No tak, no ładnie wybuchacie, no, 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 dziękuję, dobra. Porobione. <laughs> O, jeszcze kawałek. Kawałek tutaj nam pozostał. Szybka lota! <laughs> No. Halo. O, wybucha. Słyszę. Słyszycie to? Ja też. No. Także mapka została teraz kompletnie przeze mnie zniszczona. Jednak tylko nas w jednym miejscu nie było. Tam gdzie... Tam gdzie. Mieliśmy find the button. Ale teraz go <clears throat> nie znajdę, także szkoda. Ale parkour cały wysadzony. Cały wysadzony. Nie zostało z niego kompletnie nic. Także dzięki wam wielkie za oglądanie. <laughs> Dzięki za wszystkie łapeczki w górę, za komentarze, za udostępnienie na fejsie, za subskrypcję, za dzwoneczek oczywiście, jeżeli dzwoneczkujecie kanał, to bardzo, bardzo najsuper, że tak to powiem. No i tak bardzo kolorowy. Ja się z wami żegnam, jeszcze zrobię fajną pogodę. No, takie mapeczki są fajne. No. Dzięki, na razie i cześć. Hej, hej!